Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w poniedziałek dwudziesty trzeci. Ja e, dzisiaj, mm, słuchajcie, mam ostatni dzień pracy. Mam dzisiaj trzy klientki. Em, także jestem bardzo podekscytowana tym, że jest to mój ostatni dzień i kolejnego dnia, mm, kolejny dzień, w którym ja będę pracować, wracam do pracy, to jest dziesiąty, nie dziesiąty, czternasty styczeń. Także trochę tego czasu wolnego będę mieć. Mega się cieszę. E, także aby ten dzień jakoś dzisiaj przeżyć, mam dzisiaj zaplanowane, zaplanowanych parę rzeczy, więc dlatego robię vloga. Także zapraszam serdecznie. Ja niedawno wstałam, zaczynam od kawki i czekam na klientkę pierwszą. Kochani, ja już dwie klientki zrobiłam, jeszcze mm, czekam na ostatnią, ale między, między nią a, a tą, co teraz była, mam półtora godziny przerwy, bo tak e, moja klientka dzisiaj pracuje do godziny czwartej, więc będzie o czwartej trzydzieści. Więc ja mam teraz czas na to, żeby w końcu zjeść śniadanie, bo nie jadłam w sumie śniadanka. Mm, no i co? I a jeszcze wam pokażę, co dostałam od klientki, jaki piękny storczyk na święta. Niebieski i ja nie umiem się zajmować. Jak macie jakieś tipy, jak się opiekować storczykiem, to dajcie koniecznie znać, dlatego że ja, mi zawsze storczyki umierają. I teraz boję się, że jak pojadę na, do Polski na dwa tygodnie, to on uschnie. Ale przyjdzie do mnie znajoma, która mi posprząta w mieszkaniu, więc mam nadzieję, powiem jej, żeby po prostu go podlała, żeby miał jakąś wodę. Nie wiem, ja nie wiem, jak się zajmować storczykami, naprawdę. Tyle razy już próbowałam, słuchajcie, mieć storczyki, bo mi się bardzo podobają. To niestety zawsze mi umierają. No. E, dobra, idę robić śniadanko. E, muszę jeszcze iść na zakupy, ale nie wiem, kurde, czy zdążę. Może zdążę, bo chcę iść um, kawałek do Aldiego, bo chcę zrobić e, sałatkę jarzynową. Um, bo jutro idę do koleżanki babci, jestem zaproszona na święta. Um, także bardzo mi miło. No i chciałam zrobić właśnie sałatkę jarzynową i wafle, które po, po, później Wam pokażę, które zawsze z tatą robiłam. Um, to był nasz ulubiony przysmak. Co prawda nie jest to przysmak świąteczny, ale po prostu to jest bardziej tak, wiecie, do posiedzenia. No, także e, ja zrobię sobie śniadanie i zobaczę, ile mam czasu, czy zdążę do Aldiego iść z buta, bo chciałabym się przejść. Zaczęłam znowu trochę chodzić. Ech, no, chcę się za siebie znowu wziąć tak porządnie, bo um, Przytyłam i, i po prostu wiecie. Jezu, co to jest? Myślałam, że pająk. No, ale dobra jest. Życie czasami takie jest, że raz pod górkę, a raz z górki. No, w każdym razie robię sobie śniadanie, zrobię sobie hot doga. Mm, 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 mm. Mam do tego też jajka ugotowane. Także taki bardziej proteinowy, fajny ten hot dożek. No i co? Widzimy się później, jak coś się będzie działo. Dobra, tutaj już mamy tak, bułeczkę z serem, pomidorem i suszoną cebulką. Teraz daję moją kiełbę. To jest parówka, ale taka jumbo. Do tego mam dwa jajka, no i na wierzch ketchup, ten taki bardzo, bardzo ostry, z piekła rodem. Uwielbiam ten ketchup. Także takie mam moje śniadanie i naprawdę ono mnie będzie trzymać bardzo długo, więc e, no, jam smacznego! Ach, no i jak można zapomnieć o korniszonach. Ja lubię te takie chili, em, malutkie korniszony, które kupuję w Tesco. Mm, one są mega ostre, dlatego aż mi ślina cieknie, jak o nich myślę. Bo normalnie bym dodała jalapenosy, ale że one są z chili, to już sobie odpuszczę. No i wiadomo, ketchup też jest ostry. Kochani, ja już skończyłam pracę. Moja trzecia klientka właśnie wyszła. Także ja się e, wybieram do e, Aldiego, idę na zakupy. Um, jest bardzo zimno, więc ubieram szal, ubieram gruby płaszcz, botki. Um, makijażu dzisiaj w ogóle nie robiłam. Później będę robiła, słuchajcie, lifting rzęs, laminację brwi, więc po prostu pomyślałam, że nie będę nic dzisiaj robiła. I tak idę, biorę moją torebkę. No i co? Widzimy się w Aldi. Kochani, wróciłam do domu. Byłam w Lidlu, Boże, w Lidlu, w Aldim. Yy, I później wróciłam do domu i jeszcze poszłam do Tesco, bo nie wszystko znalazłam w Aldim. Pokażę Wam, co kupiłam. Dużą Nutellę, bo będę robiła wafle. Um, takie, te wafle kupiłam w polskim sklepie parę dni temu. Bo, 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 bo będę robiła właśnie takie coś, co sobie zawsze z tatą robiłam i jeszcze go, jeszcze to udoskonalę. Kupiłam, wiecie, parę słodyczy, bo jutro idę właśnie um, do koleżanki babci, gdzie będzie jej mama. Um, także wiecie, z pustymi rękoma e, nie pójdę, chociaż właśnie jakieś takie słodycze właśnie ładnie zapakowane czy coś mogą być. E, marchewka, no bo będę robiła sałatkę jarzynową, maliny. I to jest właśnie udoskonalenie moich wafli. Kupiłam nowe te Gąbeczki do mycia. Pietruszka, to wszystko do sałatki tak naprawdę tutaj zakupy. Ziemniaczki, ogórki konserwowe, pietruszka. Kupiłam też krem do rąk e, dla koleżanki, majonez. Szkoda, że nie mam świdnickiego, no ale mamy zwykły winiary. Groszek, kukurydza, e, kostki rosołowe, ponieważ będę w nich gotować e, warzywa. No dobrze, najlepiej by było, wiecie, z rosołu, ale nie będę robiła rosołu. I słuchajcie, byłam, e, jak byłam w Aldim, to rzuciło mi się w oczy, e, rzucił mi się w oczy ten olejek, który bardzo przypomina olejek z Nuxe. Um, I to jest z firmy Lacura. Ale się zgrzałam, słuchajcie, gorąco mi, jak nie wiem, chyba ściągnę to bez kitu. Uff. Mam taki spo- stanik sportowy, więc będzie ok. I słuchajcie, Nuxe kosztuje ponad dwadzieścia funtów, a to kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i wzięłam go na przetestowanie. Zobaczymy, co to jest, jak to się, jak to pachnie, jak to się świeci, bo jak będzie, yy, wiecie, słaby, no to nie szkoda mi kasy. Zobaczmy. A może akurat będzie fajnie wyglądał. Mm, bardzo przyjemnie pachnie. Taki jest dość gęsty. No, ma w sobie takie drobineczki ładne. Powiem wam, że fajnie, że jest gęsty, ale się ładnie świeci. Super! Nie, nie, pewnie nie widzicie tego w kamerze, tym bardziej, że ja ostatnio nagrywam telefonem. Ktoś chyba nawet zauważył, że nagrywam telefonem. I tak, ponieważ pomimo tego, że kamerę mam dobrą, to coś mi się stało z lapkiem i po przyjeździe z Polski muszę naprawić, bo mi nie chodzi ten screen. Ale jest piękny. Wiecie co, włączę wam flasza i wam pokażę, jak pięknie wygląda. Bo tutaj to pewnie nie widzicie. Ale jest super. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i to był ostatni, więc mówię, jak jest ostatni, to bio... Patrzcie na ręce. Nie będziecie pewnie widzieć. Dobra, zaraz wam nagram, jak to wygląda na, na tym. <gasps> Mega! Gdybym wiedziała, to bym wzięła jeszcze więcej. Znaczy, wzięłabym. Raczej bym nie wzięła, bo w sumie ym, to był ostatni. Ale już wam pokazuję, jak on wygląda z flashem. Patrzcie na to. Ale kosmos. No piękny.
Cudo. Dobra, wszystko jest nastawione. Tutaj się robią ziemniaczki w mundurkach. Tutaj wstawiłam trzy jajka. Tutaj czekam, aż woda się zagotuje, aby wrzucić kostkę e, rosołową i będę tutaj gotowała e, moje warzywka. E, także na razie, na razie to tyle. E, ja się zabiorę teraz za wafle, aby mieć te, to z głowy, no bo wiecie, zanim ja em, ugotuję te, te warzywa, y, zanim, wiecie, to ostygnie i to się wszystko zrobi, to minie trochę czasu, więc zabieram się w takim wypadku za wafle. Dobra, to teraz tak, jeśli chodzi o te wafle. U mnie w domu się robiło to tak, że smarowało się jeden, jeden wafel marmoladą, a drugi wafel nutellą. Ja marmoladę kupiłam parę dni temu w polskim sklepie i pomyślałam sobie, że ja ją trochę urozmaicę na zasadzie dodam e, maliny tam, gdzie będę dawała marmoladę. I dobrze jest właśnie zrobić to dzień przed, tak samo zresztą jak sałatkę jarzynową. Właśnie zrobić dzień przed, tak aby to wszystko przeszło smakiem, bo lepiej to po prostu smakuje niż takie bardzo świeże. Także ja się za to zabieram. E, także bardzo prosty deser. E, może nie jakoś bardzo świąteczny, ale e, u mnie się w domu to jadło i po prostu ja to biorę ze sobą, robię. No. O, i tak wygląda ten jeden placek. I teraz drugi będę smarowała nutellą. Uważajcie, bo te wafle są dość delikatne, także to odstawiam, ale zobaczcie, myślę, że te maliny tutaj zrobią konkretną robotę. E, są bardzo dobre te maliny, takie słodko-kwaśne, także myślę, że w połączeniu z nutellą to będzie po prostu yummy. No i jak już mamy wafle wszystkie zrobione, bo dosłownie idealnie mi starczyło tej marmolady na te cztery wafle. Można, wiecie, to podzielić później i zrobić z tego mm, coś większego, ale ja wezmę to w takiej mm, formie jak teraz. I teraz, co jest bardzo ważne, należy to przykryć, mm, znaczy przycisnąć czymś ciężkim. W moim przypadku będzie to garnek z wodą, przyciskam to i zostawiam na parę godzin. Później to włożę do lodówki, oczywiście przykryte folią, aby nie przeszło niczym z lodówki. I jutro przed wyjściem około dwie godziny wyciągnę z lodówki, aby to nie było za zimne, bo to lepiej smakuje, jak jest w takiej pokojowej temperaturze zrobione. Dobra, ja już pomału sobie kroję niektóre rzeczy do sałatki mojej jarzynowej. Skroiłam jedno jabłko, Pink Lady. Powiem Wam, że kiedyś nie jadłam w ogóle sałatki jarzynowej z jabłuszkiem, ale ostatnio jadłam właśnie z jabłkiem i tak mi posmakowało.
Że postanowiłam, że zrobię właśnie tym razem z jabłuszkiem. Dodaję kukurydzę, dodaję też puszkę groszku. Mi się tutaj warzywa studzą, jajka się studzą, ziemniaki jeszcze się gotują. W międzyczasie robię też sobie obiad, robię sobie nadziewaną paprykę ryżem, warzywami w sosie pomidorowym i trochę sera na górę. Także to będzie mój obiadek. Ym, ogórki oczywiście konserwowe. No i pomału, pomału. Aha, jeszcze cebulę muszę skroić. Myślę też o dodaniu cebuli ym, tej, tej smażonej, wiecie której? Tej, ale to dosłownie na wierzch, na dekorację, bo też chcę poudekorować, znaczy udekorować sałatkę tak, aby się ładnie prezentowała. No, także na razie jabłuszko skrojone. Dodaję teraz, kroję sobie cebulkę białą. No, także kukurydza, groszek, puszka dodane, jedna cebulka. Teraz wkrajam w kosteczkę jajeczka trzy. No i co? Warzywa pokrojone. Czekam na ziemniaczki, aby ostygły. No bo muszą być zimne, tak aby się lepiej je kroiło. Tutaj pokroiłam, to znaczy tak w plastry marchewkę, ponieważ y, chciałabym zrobić taką dekorację, tak jak kiedyś moja mama robiła. Nie wiem, czy mi się to uda, bo nigdy tego nie robiłam. Mam nadzieję, że mi się uda, a jak nie, no to, no to <laughs> bardzo mi przykro. Ogórki oczywiście skroiłam dwa średnie. Mm, także na razie tak się to prezentuje. No i czekam i w tym czasie będę e, konsumować mój obiadek. Trochę spalony, ale to nic. No i co? Ziemniaczki są pokrojone, posolo, posoliłam, dodałam pieprzu. Nie mam pieprzu ziołowego, więc dodałam tylko czarny. Dodaję łyżkę y, musztardy, no i reszta dodaję majonez. Y, trzy duże ziemniaczki, w razie jakby ktoś pytał. Dobra, słuchajcie, ja wymieszałam już sałatkę z majonezem i musztardą. Teraz spróbuję, czy czegoś brakuje. Od razu wezmę jedną inną łyżkę. Nie będę tą samą mieszać. Dodam jeszcze ogórka konserwowego, bo jakoś mi brakuje. Dobra, tak sałatka się prezentuje. Posypałam tą prażoną cebulką i udekorowałam pietruszką. Niestety marchew, którą mm, tutaj sobie przygotowałam. Słuchajcie, chciałam z niej, chciałam ją tak pozwijać, zrobić takie ala różyczki, ale zobaczcie, ona się po prostu łamie.
Um, tak mama zawsze robiła, tak właśnie zwijała, ale ta marchewka się nie nadaje do niczego. Zostało mi jeszcze tutaj trochę tej sałatki, więc ja sobie to zjem e, jutro, czy tam jeszcze później, jak będę miała ochotę. A to wstawiam do lodówki, oczywiście owijam folią, no i czekamy do jutra. Ogólnie jest przepyszne. No dobra, godzina dziewiąta. Biorę się za lifting rzęs i laminację brwi. Tak to wygląda przed. Ja swoje brwi, to znaczy rzęsy mam dość e, ładne, e, ale lubię mieć na nich lifting, lubię mieć na nich kolor ciemny. W ogóle bardzo jest mi gorąco, bo mam e, piec. E, piec mi grzeje jeszcze w tej kuchni, wiecie, to wszystko, wszystko się tam grzało, parowało i tak jest mi ciepło w policzki, że szok. Um, także pokażę Wam efekt, to jest przed. I zaraz Wam pokażę efekt po. I tutaj mamy efekt przed. I tu mamy efekt po. Może nie jest to idealne, bo y, sobie samemu jest ciężko zrobić y, lifting rzęs. Nie jest to może, wiecie, tak na przykład w kącikach to wszystko ładnie podniesione, ale myślę, że jest duża różnica. Oko jest bardziej otworzone i te rzęsy wyglądają trochę nawet na takie przedłużone dzięki temu liftingowi. Także biorę się za drugie oczko. Um, no, a później za laminację. No i rzęski są zrobione. Super efekt, bardzo mi się to podoba. Jeszcze jak się hennę czarną nałoży, to te rzęsy są naprawdę takie wyraźne. Dobra, przechodzę do brwi. No dobrze, kochani, i mamy brewki i rzęski zrobione. Ja użyłam ciemnobrązowej henny, żelowej. I teraz oczywiście przez kolejne dwadzieścia cztery godziny nie mogę ich moczyć. Ym, jestem bardzo zadowolona z efektu. Dawno nie miałam robionej i laminacji, i liftingu, ale myślę, że właśnie teraz jak wyjeżdżam do Polski, to jest super czas na to, aby właśnie mieć to zrobione. Rzęsy tylko przeczeszę do góry, ym, rzęsy tylko wytuszuję i będzie po prostu ekstra efekt. Ja się z Wami żegnam, jest godzina w pół do dwunastej, więc widzicie, trochę czasu się schodzi, jak się robi to samemu. E, także życzę Wam udanych, wesołych świąt mm, i widzimy się już niedługo. Buziaczki, pa!